Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Magdalena Banaś. Kolorowe wskazówki zegara. W szkole uczono nas reguł zbędnych, których brzmienia rozmazują się w pamięci. Tłumaczono, jak sumować i dzielić. A gdyby tak dzieleniem pomnożyć dobro tego świata? Przyjaźnią, jak ciepłą kołdrą otulić zagubione serca. Rozmyślam, a na przystanku zastaję poranny miks. Czasem autobus przyjeżdża spóźniony, a czasem ktoś nie dobiegnie i zawiedziony spogląda na drogę. Niech dobro od ludzi dociera na czas, a w głowach króluje pozytywnych myśli ścisk. Tęczo, unoś się dla nas na dalsze dni. Magdalena Banaś. Kryształy. Przed snem patrzę czule w twoje oczy. Uwielbiam dostrzegać w nich brylantami połyskujące szczęście. Nasz kawałek nieba zbudowany jest niezwykle subtelnie i pachnie poranną owsianką. Z białej latte wąsik zostanie, a krople wody na twojej skórze ugaszą pragnienie. Kolacji skosztuję w przykrótkiej sukience i promienie serc nakreślą okręgi słowa kocham.
Zwabiony. Zasmakuj soczystej krągłości jabłka, kuszony jak Adamowe plemię. Zanurz się w miękkości kobiecego ciała i nie mów, że jestem twoim odstającym żebrem. Bezpiecznie jest tylko w mojej przystani, gdzie czułość otula serce. Rozpływaj się, jak fala rzucona na piasek, szeptaj moje imię. Nie kończ jeszcze. Czytał Bogdan Dmowski.